Pewnie się zastanawiacie, do czego mu to betonowe te krawężniki. <laughs> Ej, z boku korka nie odkręciłem. Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko, dzisiaj, jak widać, <laughs> pachowa rinka będzie wymieniał olej w skrzyni automatycznej. Babaryczka 550i, zaraz się ogarnie temat. Dzisiaj robota będzie <laughs> elegancko. Dobra, zaraz wam pokażę, jak się po majstrowemu wymienił olej. <laughs> Tak, panie, bardzo dobra robota będzie. Ej, patrzcie, tutaj macie fajnie, bo na oryginalnym filtrze jest podana data, więc ciekaw jestem, jaka będzie data na tym filtrze w tej skrzyni automatycznej. Ciekawe <laughs> będzie, od razu wiadomo, kurwa, kiedy było wymieniane. Ciekaw jestem, jak tam oliwa w ogóle wygląda. Nie wiem, czy to dobry plan, taka wymiana. Niektórzy mówią, że strach to ruszać, <laughs> żeby się tam potem nie wypłukało i nie zaczęło mielić. Ale no co, trzeba wymienić, no bo co. Nie ma wyjścia, lepiej wymienić niż kurwa, żeby się tam coś przekręciło. Dobra, od razu oczywiście sobie sprawdzimy, jak tam wygląda to wszystko. No ta, będzie bardzo dobra robota. Tylko tego mam za mało chyba. <laughs> Muszę jeszcze po trzy pojechać. No i proszę ja was, mierniczek GL Smart XL firmy Prodictech, polskiego producenta, który się łączy z Androidem. Można sobie na telefonie wszystkie pomiary potem tam wydrukować i posprawdzać i w ogóle wygrywa ten majster. Brawo! Gratulujemy. Napiszemy do ciebie, będzie git. Majster kupił oryginalne od tej skrzyni oryginalny sprzęt ZF-a, filterek też oryginalny, więc powinno wszystko dobrze pasować. Jedynie co to nie miałem śrubek, nie wiem dlaczego, kurwa. Oszukały mnie chyba. Ale filtr kiedyś kupiłem taki do E65 i tam były śrubki. <laughs> Więc stamtąd śrubki zajebałem, będą do tego. Bardzo dobry plan. Dobra, mam nadzieję, że śrubki długością będą dobre. Pewnie się zastanawiacie, do czego mu to kurwa betonowe te krawężniki. <laughs> Zaraz wam pokażę.
Fachowa ręka co wymyśliła. Rureczka tutaj do pompowania oliwki. Słoiczek. <laughs> Sprawdzimy, jak to tam wygląda. A betonowe te krawężniki, to majster ma taki plan. Tutaj położymy sobie betonowe krawężniki pod jedno koło, pod drugie. Najedziemy na nie, a tył sobie podlewarujemy i postawimy na tym. Hops. <laughs> Panie, bardzo dobry plan. Tylnie koła będą w górze, więc będziemy mogli zmieniać biegi. Kurwa. Normalnie jak kurwa na serwisie będzie. Zaraz koła muszę wyprostować. Wiedziałem, że jesteś inteligentny <laughs> człowiek. O Jezu, o Jezu. Kurwa. O nie. Prosto. Co one tak się rozjeżdżają, kurwa, na prawo i lewo? Aby na łeb nie spadło i <laughs> będzie dobrze. Dawaj tutaj podłóż. O. Nie wiem, czy to dobrze tak będzie, ale spróbujemy tak elegancko sobie najechać. Krzywo, panie. Tak. Potem tutaj następny. Zderzakiem trzesz, kurwa. Dobra, może się nadda. O. I tutaj następny musi być. What the fuck? <laughs> Kurwa, konstrukcja. Konstrukcja pana majstra. O. O. Tu podjedziesz. Potem tu podjedziesz i tu już powinieneś też podjechać. Dobrze jest, jadę jeszcze po trzy. <laughs> Kurwa jebane. Panie, to robota na 2 dni. <laughs> Strasznie dużo roboty. Ale gorąco. Też wybierasz sobie pogodę, kurwa. Do takich robót. Dobrze jest. Dobra, złapmy tu pomiar. A w razie czego? No kurwa, coś źle jest. <clears throat> Musisz pan troszkę wysunąć. Cicho, cicho, fachowa rinka podjeżdża. <laughs> Na najazdy. Mów tak, jak coś nie tak. <laughs> Co to mi się za... A, bo drzwi mam otwarte, kurwa. Mówię, co jest grane.
Cicho, cicho, cicho. <laughs> Czyżby fachowa ręka bardzo dobry pomysł miała? Pokaż mnie to, a to jeszcze na jeden muszę podjechać. Panie, bardzo dobra robota. A z tej? <laughs> Luksus. Podoba mi się. No jeszcze na jedno najedziesz i będzie zarąbiście. <laughs> Daj pan jeszcze jedno w górę. Akurat się oliwa rozgrzeje. <laughs> Skurwysyn nie chce ruszyć, jak ma drzwi otwarte. O, chyba się odsuwa z której strony ten. O, chyba mi się odsunął. Spadł, kurwa. Jedziesz pan. Odsuwa się skurwysyn. Ajajajajaj. Niedobrze. Jak go zablokować tutaj? Tu jest błotko <laughs> pod tym i dlatego mi zjeżdża. Zaraz opłuczemy. Będzie lepsza przyczepność. O ty kurwa. <laughs> Pękło mnie to. <laughs> Lepsza przyczepność, panie. <laughs> Odsuwa się jebana, no. Musisz szybciej albo z rozbiegu. <laughs> Zajebać. I zaprzyj to tym, kurwa. <laughs> Zaraz tu podniesie do góry w tym pizdu. Dobry plan? Czy chujowy? <laughs> Może i dobry. Odsuwa się cały czas. Kurwa jebana, szmato ty. Wiesz co, to mi odjeżdża, jakbyś tak nogą przytrzymał.
To i tamten też.
Tamten mi nie odjeżdża, ten mi odjeżdża. Tu jakby kurwa coś. <laughs> Kurwa.
No to ja robiłem. Najazdy jak ta lala. Kurwa. <laughs> Tak się robi samochód. Mówiłem, że to na 2 dni roboty, <laughs> kurwa. Patrzcie, jak teraz ładnie stoi. Można elegancko se tam wleść i wszystko ponaprawiać. O ty kurwa. <laughs> Mój filterek. Panie, <laughs> zapychasz pan. O kurwa. Podnieś. Dobrze jest. Tu nie <laughs> trzeba nic kombinować. Nie wpadło tam? Dobra, to już jest dobrze. Teraz trzeba tył, o. Na takich <laughs> podnośniczkach postawić. Z jednej cyk, z drugiej cyk i będzie fajnie dupa w powietrzu, tylko trzeba podnieść na taką samą wysokość jak z przodu. Na oko tam. <laughs> Trzeba wypoziomować teraz. Zmierzmy wysokość tej strony. O, tu mamy felgę. <laughs> Jeszcze wyżej musisz. Dobra, teraz trzeba tu kobyłkę podłożyć. O mój Boże. <laughs> Za gorąco na takie roboty, człowieku. Co tam buci w środku? Utrzyma? Pokaż mnie. Chujowo stoi. <laughs> Utrzyma. Oszalałeś, kurwa? <laughs> O mój Boże, czemu tak gorąco mi? Bardzo ładnie stoi, bardzo ładnie. Dla pewności majster jeszcze tutaj troszkę podniesie na lewarku, żeby stało i na lewarku. Procedura na 2 dni roboty, kurwa. Trzyma. <laughs> Tutaj pod koło trzeba podłożyć coś może.
<laughs> Ta się stoi i śmieje, kurwa. <laughs> Śmieje się i patrzy. Sprawdźcie, czy będzie samochód funkcjonował. No, wygląda na to, że tył jest wyżej. Myśli, że się ślizga. <laughs> Kurwa. Dobra, wyłączyłem stabilizację jazdy. Trójka. <laughs> Idzie. Po co hamulec zaciągasz jak kurwa i tak <laughs> koła są w powietrzu. Można, że tak powiem, włazić pod spód. Tutaj przygotowałem sobie folię, miseczkę. Troszkę miska za mała, ale lepsza taka <laughs> niż żadna. Folię muszę podłożyć, bo tam zawsze się leje z tego. To jest wielka micha olejowa, więc troszkę tutaj nam zaleje. Kurwa, śmietnik. Trzeba na dwa razy ją, bo taka cienka to zaraz się przetnie. Dobra, zobaczmy co i jak. Majster sobie klucza najpierw dobierze. I słoiczka weź. Wchodzimy pod spód i spuścimy sobie troszkę. Co to kurwa, gwint zjebany. Ej. O kurwa, człowieku. <laughs> Wszystko kurwa zalane. <laughs> O kurwa, człowieku, to folii nie było pod spodem. Bardzo czysty olej. <laughs> Kręcaj się, już pierdolił. Och ty kurwa. No i dobrze. <laughs> Nalało się tyle, ile potrzebowaliśmy. <laughs> O kurwa, twoja mać. Ej, z boku korka nie odkręciłem. Nie odkręciłem z boku korka odpowietrzającego. Co to się dzieje, kurwa? Już chuj, kostka zajebana. <laughs> O mój Boże. Zeszło, zeszło. Tutaj teraz tyle śrub do odkręcania, że głowa mała. Ale wiatr rozpierdala.
Ajajajajaj, komplikacje same majster widzi. Pokaż mi ten olej. <laughs> Kurwa, cały słoik, no, ciśnienie. Nawet kurwa ścierki żadnej nie wziąłem. Bachowa ręka przygotowany do robót. <laughs> O kurwa, butów nie zmieniłem. <laughs> Weź chowaj, człowieku. Miś, koszuleczkę szukaj do wycierania łapek. Na razie osadu nie widzę, że jakiś pływał. <laughs> Pokaż pod słońce, czy będzie prześwitywać. Nie prześwituje nawet pod słońce. Panie, dobry olej. Po zdjęciu tej filterka będzie można tam zajrzeć, co tam na dnie, czy jakiś szlam, czy nie. I trzeba będzie to zamontować. Nie wiem, czy zamontuję ten tutaj do tych przewodzików. <laughs> To chuj, bo czuję, że to będzie kupa roboty odkręcania. I chyba majster na odpierdol zrobi jak zwykle. Wymieni tylko olej i cześć. No tak. Mówiłem, kupuj manual. <laughs> Nie byłoby problemów, kurwa. <laughs> Z żadną wymianą. Już pan jeździł i obserwował tylko. A i tak rozłożyłem, że na środku jest dziura w folii. <laughs> Czas szukać kapselka, przykręcić to w pizdu. I tak już się odkręci tylko cały dekelek. A kapselek chyba w słoiku leży. W słoiku nie ma. <laughs> Więc musi być w misce. A żeby wyjąć z miski, <laughs> trzeba tam łapkę kurwa wsadzić. Nie ma. Kurwa, gdzie on jest? Ej, koreczka nie ma. Czyli musi być w słoiku. W słoiku jest. Powiem wam, olej nie jest taki tragiczny. Nawet na koszulce jak wycieram łapy, to jest taki... Chyba ktoś kurwa zmieniał. Niemożliwe, żeby tak się... Taki czysty był. Dobra, już nam nie będzie kapać, można wyjeżdżać z miską. Dobra, olej wygląda tak. Czysty człowieku. Ja bym jeszcze na tym jeździł. <laughs> Troszkę tam przyczarnia, wola Boga. Muszę tą folię tam rozłożyć i trzeba odkręcać dekielek. Tak. Później zobaczymy na dnie, co tam jest. Co tam kurwa w trawie piszczy? Który to kluczyk? O, tutaj kurwa taka gwiazdeczka.
Kurwa, ile razy będę wychodził? Wchodzimy. Dobieramy sprzęt. Kurwa, za mały. <laughs> Jeszcze raz muszę wyjść. No fucking kurwa way. O, już jest podkręcane. Majster pachowa <laughs> ręka paluszkami, kurwa, takie śruby odkręca. <laughs> Trzeba zostawić tylko na dwóch. Resztę można odkręcić. Człowieku, to będzie kurwa godzina czasu odkręcania śrub. Muszę kupić tą małą wkrętareczkę taką. To by się tutaj przydało, tylko bzz, bzz, bzz. Ej, ale przecież masz wkrętarkę normalną, mógłbyś to przynieść. <laughs> Dobry plan. Gdzie to tam jest? Tą zostaw, tą odkręć. Dobra, to tu można już luzować. O kurwa, ile tam oleju jest. I co teraz? Jak ja to teraz? O Jezu, człowieku, ile oleju tam jest. Weź to wstać z powrotem. Andrzej, kurwa, Andrzej. <laughs> Miska tam taki kawał. Przyciągnij nóżkami. Cicho, cicho, dobrze jest. Idzie. Idiota się wziął za roboty. O Jezu! Dobra, dobra. Dobra, kurwa. O ty kurwa. Człowiek, wszystko będzie upierdolone. Szmatka daj. Dobrze, że ten olej nie jest taki czarny, że tak nie brudzi. Sytuacja wygląda tak. Patrzcie. Hops. 10 august. Mamy 2018 rok. Co to kurwa jest to? Ej, co to jest? Patrzcie.
<laughs> Wióry! <laughs> Panie wióry. To nie, to teraz chyba wpadło przez wiatr wrzucone. Tak mi się wydaje. Ale jak widać jest takie o takie <laughs> kurwa jest mazia taka. W każdym bądź razie no w 2018 był wymieniany, więc wydaje mi się, że w tym roku to on był w Stanach. <laughs> Więc w Stanach pewnie jeszcze wymienili i tutaj ktoś już jeździł bez wymiany. Więc majster, bardzo dobra robota. Wymienisz pan, weź pan kurwa bardzo zadowolony. Więc koniec części pierwszej. <laughs> Jutro majster to dokończy. Idę się piwa napić, pierdolę, nie robię. Jutro sobie otworzymy ten filterek i zobaczymy, czy tam wiórów nie ma żadnych. Szlamu jest na magnesikach sporo. Ja nie wiem, czy to są magnesy, ale to jest takie coś i trochę sporawo jest tego mułu na tym. A jutro sobie zajrzymy do filterka. Zobaczymy, czy tam coś jest. Kit Malina, do następnego strzeczka. Cześć!
Niech se tam pokapuje.
A my kończymy. Kurwa, wszystko boleją. <laughs> Dobrze, przesmarowało się luksus. O ty. <laughs>